Najlepiej by było, jakby oni stanęli i się zmierzyli razem, to ja wtedy zobaczę.
W ogóle.
I bluzki w górę.
Jeżeli pani Basia tak powiedziała, to nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić was do face to face. Zapraszam was do face to face. Zapraszam też ochronę.
Come on. Come on. Bluzki w górę.
Bo ja pokażę.
Tak.
Pokaż formę, ściągaj koszulkę.
Bluzki w górę.
Ściągaj koszulkę, pokazuj formę.
Dawaj do góry, raz.
Panowie, spójrzcie na siebie.
Ja mam dobre oko, nie bój się.
Spójrzcie na siebie, bardzo ciężko wskazać faworyta tego pojedynku.
Poza tym, że pokażę ci, kto jest mistrzem na ringu, też cię mogę nauczyć malowania się.
O, o, o! Pięknie. O, kurwa! Widziałeś? Siódma część dziadów, kurwa.
No, drodzy państwo, emocje sięgają zenitu. Dobrze, że mamy ze sobą ochronę. Wielkie brawa dla naszej ochrony! Wielkie brawa dla naszej ochrony!
Ale kurwa. Ja. Siódma część dziadów, ja pierdolę.